Witam Was. Jestem w pięknym miejscu. Ja zawsze jestem w pięknym miejscu. Jak widzicie, ustawiłem tą aparaturę, żeby pokazać Wam dzisiejszy połów, bo robi się coraz ciemniej i później nie sfilmuję swoich osiągnięć dzisiejszych. Chciałem Wam pokazać, co złowiłem. W ogóle to jest 4 wrzesień. Nietypowo Wam dzisiaj to pokażę i od razu szczerze przyznam się, co będzie, żeby nie było, że jestem oszustem czy jakimś rybożercą. Powiem Wam, że kolega po mnie przyjedzie z pewnym pojemnikiem, z pompką i ryby, które złowiłem dzisiaj, będą przewiezione do zbiornika, naszego zbiornika, to znaczy on ma prywatny zbiornik i tam wpuszczę okonie i klenie złowiłem. Na dozbrojkę później pokażę tą przynętę, ale pokażę Wam połów. Taki garbusek na przykład. No, mam chyba z 10 takich okoni. Nie będę ich męczył, ale wszystkie są w bardzo dobrej kondycji. Całe pyszczki mają, bo na dozbrojkę łowiłem bezzadziorową. I klenie mam, to jeszcze klenika wam pokażę. To dam do wody w ogóle. O, klenik, łach. Nie wiem, czy sportowy, czy niesportowy, ale pełen wigoru. No, nie będę męczył rybki. Do siatki idzie, jak mówię, przewieziemy je do naszego zbiornika. Ja będę tam miał z nim co łowić po prostu. Bo tutaj się niedługo skończy to całe Eldorado. No dzisiaj naprawdę połapałem, bardzo dużo ryb puściłem. Mniejszych oczywiście. A te idą. On jak przyjedzie wieczorem, bo ja teraz nakręcam, żeby pokazać wam rybki, o. <laughs> Pokażę jeszcze przynętę. Dozbrojeczka bezzadziorowa. Bardzo lekka główka, bo po wierzchu ściągam, jest silny nurt. No i tam nurt ją w zasadzie już dalej wynosi, tak do 25-30 metrów. Jak spłynie, to zaczynam ściąganie. No ale wyłączam, żeby dalej jeszcze powalczyć. Ale piękny. Nieduży, ale śliczny. Dopowiem Wam tylko taką rzecz, ale ja mówię do wędkarzy, którzy nie mają kont w YouTube, którzy nie są użytkownikami tego serwisu. Ja mówię do ludzi, którzy oglądają internet, przeglądają YouTube między innymi, oglądają filmy wędkarskie, bo ci z YouTube, użytkownicy, wszystkie rozumy zjedli. Oni nie potrzebują żadnych informacji. Oni na moje porady wynikające z 54-letniego tak około doświadczenia reagują agresją. Krótko mówiąc. No nie będę tego tematu poruszał, bo to jest szeroki temat, ale mówię do wędkarzy spoza tego serwisu. Powiem Wam, że ja cały czas łowię na taki kijek, jeden kijek. Pokażę Wam ten kijek. To jest wędka, która ma 2,10 długości i taką średnią akcję, no w miarę sztywny jest. Ale ja na niego łowię, tam na jednym filmie pokazuję bolenie, takie po kilka kilo. Szczupaka wyciągnąłem ponad 14 kilo na tą wędkę właśnie. Malutkie okonki łowię i tu wcale nie trzeba maneli, kij i robić z tego całego wędkarstwa sprzętomanii, kolekcjonerstwa. To jest zupełnie niepotrzebne. Rynek pierze mózgi w różnych poradnikach tym wędkarzom, szczególnie niedoświadczonym, młodym, ale również starszym, którzy już nie łowią ryb, a chcą pokazać, że są Bóg wie jakimi wędkarzami, więc obstawiają się sprzętem. Całe magazyny w domu, szafy zawalone, żona krzyczy, on ma pełno wędek, bo musi pokazać, że jest wędkarzem. Kiedyś łowiono na jeden kijek z leszczyny i łowiono wszystkie gatunki ryb.
Ale pomijając to, no niech każdy robi co chce. Jeszcze powiem Wam, bo te klenie, które złowiłem, okonki, to wszystko złowiłem na żyłkę 0,28. Nie żadną 0,18, jak niektórzy polecają, czy nawet cieńszą na klenia, to jest wcale nieprawda. Po prostu wszystko zależy od prowadzenia przynęty, od jej prezentacji rybie i to jest istota skuteczności zestawu, a nie cieniutka żyłka. Cieniutka żyłka to jest po prostu po to, żeby tą rybę bardziej męczyć, może hol jest wtedy bardziej taki emocjonujący, ale to jest też sadyzm, bo się przeciąga ten hol w lęku, że ta żyłka pęknie, węzeł puści czy coś. Powiem o tej żyłce, właśnie o tej grubości żyłki, że no, można zdecydowanie rybę holować i wtedy tej męki rybie się nie zadaje aż takiej jak na cienkiej żyłce. Mówię o tym sadyzmie, bo rzeczywiście no, ja też jestem w pewnym sensie sadystą, bo każdy wędkarz no, stosuje pewną przemoc w stosunku do tej bezbronnej ryby. W myślistwie na przykład nie ma, no chyba że nie trafi celnie kulą w zwierzynę, no to ją gdzieś tam porani, no to tak, ale generalnie przy tym sprzęcie, jaki jest obecnie, przy tej broni, w cudzysłowie broni, no to strzela do zwierzyny i ona pada i jest spokój, a tutaj się ciągnie i ciągnie tą rybę i po prostu to jest, i właśnie chodzi o to, żeby zminimalizować to cierpienie. Dlatego zakładam grubszą żyłkę i również dlatego, że jak są zaczepy, tak jak rzeka płynie, tam jest mnóstwo tutaj kamieni, różnych jakichś kołków, no to wtedy mam mniejsze straty w przynętach, mogę ten zaczep uwolnić, szarpnę i najwyżej się haczyk odegnie albo coś i mam po prostu przynętę z powrotem. Jeszcze powiem Wam taką sprawę, że na przykład no, często jest tak, że wpadacie w panikę. Ja również kiedyś tak reagowałem. Jak jestem nad łowiskiem, tak jak tutaj wyłapałem ryby, no bardzo dużo ryb złapałem i to w takiej niedużej okolicy. Także już jutro, pojutrze, no nie mam co tutaj przychodzić. Dlaczego? Dlatego, że tych ryb po prostu tu nie będzie. To są drapieżniki, okonie pływają w stadach i zanim napłynie następne stado, to musi minąć jakiś czas, no 2 dni, 3 dni, trzeba odczekać. Przy odpowiednich oczywiście prądach wody i tak dalej. Jak nie będzie przyboru silnego, no to te ryby tu wrócą, bo to są takie doły, różnego rodzaju rynny, także okonie znowu wrócą, będą tutaj bytowały, ale to nie są grzyby, że jedna noc i już zaraz możemy przyjść na drugi dzień. A wy jak przychodzicie na drugi dzień, to jest przeważnie tak, że no wczoraj nałapałem ryb, tego dzisiaj nie biorą, no nie biorą, bo ich po prostu nie ma. I wtedy każdy no, próbuje na siłę przypomnieć sobie dzień wczorajszy, odnieść te same sukcesy, zmienia przynęty, kombinuje, całe pudła przewraca, a to jest niepotrzebne, bo to nic nie zmieni. Jeżeli nie ma ryb, bo myśmy je wyłapali, to trzeba odczekać, szczególnie drapieżniki, bo tam jakieś białe rybki to się zanęci, płotki czy leszcze i przyjdą i się połowi, ale drapieżniki tak, <laughs> zresztą ich tak dużo nie ma. Powiem o takiej rzeczy, bo holokonka No, to jest bardzo popularna ryba, typowa ryba i najwięcej ją łowicie, bo jego jest jeszcze no, w miarę sporo, on się trochę odrodził teraz ostatnio. Otóż hol okonka, jak holujecie okonka, żeby go nie stracić, żeby mu nie zrobić krzywdy, nadrywać warg, to holujcie okonka bardzo, bardzo ostrożnie, bardzo, bardzo powoli, w miarę miękkim kiju. Owszem, ten kij powinien pozwolić na zacięcie, ale okonek się sam zacina, bo on szarpie. On skacze do przynęty, inaczej na przykład niż no, jaź. Skacze do przynęty i wchłania ją. Po prostu jak już ma blisko, on goni przede wszystkim przynętę, te ryby karpiowate nie gonią przynęty, no poza boleniem. A on goni, sandacz też goni, w ogóle okoniokształtne, basy też gonią swoje ofiary, aż do zmęczenia. Ale wam powiem tak, że tak prowadźcie przynętę, żeby wabiła ryby, bo wy przeważnie ściągacie tacy młodzi, no spinning meni, że tak powiem, to ściągają przynętę i no, chcą, żeby ich wabiła, żeby im sprawiała radochę, że pracuje to tamto. Ale podstawą skuteczności przynęty jest to, żeby ona wabiła rybę, więc przynętę trzeba prowadzić w miarę wolno, na okonka lekko takimi skokami, można to regulować nawojem żyłki i jeżeli właśnie przypomnę Wam to, co powiedziałem przedtem, jeżeli zatniecie okonka, to bardzo delikatnie go holujcie, bo on szarpie. I wtedy jak szarpie, to możecie mu naderwać wargę, ponadrywać w ogóle i albo wam ucieknie, a później jak będziecie chcieli wypuścić, to on już będzie miał, no niestety, to narzędzie do polowania, do łykania naderwane i będzie miał problemy z żerowaniem. No to wam chciałem powiedzieć tyle, żebyście no, go po prostu nie siłowo ciągnęli, nie siłowo. Bardzo delikatnie, jest lekko hamulczyk, nawet można przy małym okonku nawet, a szczególnie w nurcie. Jak nawet mały okonek, jak wam weźmie, no to wtedy jak wejdzie w nurt, no to sprawia wrażenie dużej ryby i wtedy trzeba ten hamulec poluzować, żeby no, go w miarę delikatnie przyholować. No to na razie, bo idę łowić.